Thrawn jest powszechnie uważany za najlepszego stratega i militarnego dowódcę w całej galaktyce, zarówno w legendach, jak i kanonie Star Wars. Aczkolwiek po serialu Ahsoka może na takiego nie wyglądać. Jednak istnieje wiele więcej postaci o eksperckich umiejętnościach strategicznych i dowodzenia swoimi siłami. Dlatego też w tym materiale przyjrzyjmy się najlepszym dowódcom wojskowym z najważniejszych frakcji w galaktyce. Sam Thrawn został w tym zestawieniu pominięty, ponieważ na kanale znajdują się już filmy poświęcone wyłącznie Wielkiemu Admirałowi. Pierwszymi dwiema frakcjami są obie strony konfliktu wojen klonów, a więc Konfederacja oraz Republika Galaktyczna. W trakcie tego konfliktu wyłoniło się paru doskonałych dowódców wojskowych. W armii separatystów wyróżniały się dwie postacie: admirał Trench oraz generał Grievous. Wspólną cechą obu tych postaci jest to, że pochodziły z regionów ogarniętymi wojnami już w czasach poprzedzających wojny klonów. Grievous, znany wówczas jako Qymaen jai Sheelal, był przywódcą swojej rasy Kalesh podczas konfliktu znanego jako Wojna z Hukami, podczas której rasa Jamri dążyła do zniewolenia Kaleszan i innych okolicznych ras. Grievous zyskał legendarną reputację półboga ze względu na swoje umiejętności prowadzenia bitew, a wojna zakończyła się wyparciem Jamri z powrotem do ich światów. Grievous jednak nie przestał i kontynuował swoją kampanię. Na światach Jamri dopuścił się masakry, zarówno wśród wojowników, jak i ludności cywilnej. Po tych wydarzeniach musiały interweniować siły rozjemcze, które zakończyły krwawy konflikt. Republika nałożyła druzgocące sankcje na Kaleszan za ich zbrodnie wobec Jamri. Zmusiło to Grievousa do przyjęcia oferty od prezesa Intergalaktycznego Klanu Bankowego, stając się ich windykatorem w zamian za wsparcie finansowe dla jego ludu. Dooku i reszta liderów separatystów sabotowali prom Grievousa. Ciężko ranny Kaleszanin został następnie poddany modyfikacjom tworzącym z niego cyborga. Następnie został przekazany Dooku jako potencjalna broń do wykorzystania w nadchodzącej wojnie, którą hrabia planował wypowiedzieć Republice. Grievous szybko stał się imponującym wojownikiem, wygrywając bitwy i pokonując wielu Jedi na swojej drodze. I choć jego wizerunek został, nazwijmy to, lekko naruszony w serialu The Clone Wars, to jednak nie można odmówić mu jego zdolności przywódczych. To Grievous objął pozycję naczelnego dowódcy i doprowadził do zjednoczenia sił separatystów pod jedną wspólną strukturą dowodzenia.
W wielu źródłach z legend, jak chociażby książka Labirynt Zła, uznawany jest za głównego twórcę sukcesu militarnego separatystów w trakcie wojen klonów. To właśnie Grievous stanął na czele opracowanej przez niego kampanii znanej jako Operacja Włócznia Dirge'a. Przypuszczono w niej ofensywę w głąb światów Republiki, odnosząc serię zwycięstw i zachodząc aż do systemu Duro. Dzięki tej kampanii w Republice zapadł strach przed potęgą separatystów, co zaowocowało przyznaniu Palpatinowi jeszcze większej władzy nad Senatem i Republiką. Jeśli chcielibyście dowiedzieć się więcej odnośnie operacji Włócznia Dirge'a, to koniecznie zapraszam do filmu na kanale, w którym to dokładnie opisujemy ofensywę Grievousa. Drugim i prawdopodobnie najlepszym dowódcą separatystów był admirał Trench. Podobnie jak Grievous, posiadał dość długoletnie doświadczenie jako dowódca. W trakcie wojen andoańskich służył rządowi Spivereldy w sektorze Lambda, próbując powstrzymać wolne kolonie andoańskie, grupę 15 światów, od odłączenia się spod kontroli rządu. Brutalne walki, w których Trench wielokrotnie zwyciężał, zakończyły się zwycięstwem Trencha w bitwie o Raquish. Jego sukcesy okazały się tak imponujące, że Republika była zmuszona interweniować i zdemilitaryzować cały sektor Lambda w 1939 roku przed bitwą o Yavin. To tylko pogłębiło nienawiść Trencha do Republiki. Trench po raz kolejny stanął po przeciwnej stronie Republiki w 1934 roku przed bitwą o Yavin, kiedy to przeprowadził blokadę Malastare w interesie Sojuszu Korporacyjnego. Kiedy Wullf Yularen oraz Jedi Kep She przybyli z siłami Republiki, aby znieść blokadę, Trench zaatakował ich i niemal doszczętnie zniszczył całą flotę. Jednak trafne decyzje Jedi podczas potyczki sprawiły, że bitwa zakończyła się zniszczeniem okrętu Trencha, a flota Sojuszu Korporacyjnego została zmuszona do odwrotu. Założono wówczas, że Trench zginął wraz z okrętem. Jednak, jak wiemy, tak się nie stało. Powrócił do walki z Republiką w wojnach klonów, stając do walki po stronie separatystów, dowodząc blokadą ważnego dla obu stron Christophsis. Później przejął całkowitą kontrolę nad orbitalnym pierścieniem załadunkowym nad Ringo Vinda. Przechodząc do drugiej strony konfliktu, mamy pewien problem, ponieważ pomimo tego, że wojny klonów są obszernie opisanym konfliktem, to nie pojawiła się aż tak bardzo wyróżniająca się postać dowódcy po stronie Republiki. Tak naprawdę nie ma zbyt wiele informacji o postaci będącej dowódcą Republiki, która nie byłaby klonem ani Jedi.
Najpopularniejszym nazwiskiem wśród dowódców marynarki Republiki jest oczywiście Wullf Yularen. Kiedy wybuchły wojny klonów, Yularen przystąpił do służby podczas konfliktu z bagażem doświadczenia nabytego w poprzednich latach. Niewątpliwie jego reputacja wynikała też z jego współpracy z Anakinem Skywalkerem, który stosował dość niekonwencjonalne strategie i metody walki. Jednak nie można odmówić mu opanowania i wyważonego podejścia do bitew, które stanowiło doskonałe połączenie z bardziej śmiałymi pomysłami Anakina i Ahsoki, co owocowało zwycięstwami jak te nad Ryloth. Idąc dalej, znamy nazwiska kilku dowódców, na przykład admirał Korbun lub Terinald Skrit. Jednak w legendach zdecydowanie brakuje informacji na ich temat, nie mówiąc już o aktualnym kanonie. Dlatego też dwóch następnych dowódców Republiki to zdecydowanie mało znane postacie fanom Star Wars. Pierwszą z nich jest Octavian Grant. O jego karierze podczas wojen klonów niewiele wiadomo, ale cieszył się opinią jednego z najlepszych dowódców w marynarce Republiki. Krótko po zakończeniu konfliktu położył kres resztkom sił Federacji Handlowej. Za swoje zwycięstwa otrzymał w Imperium stopień wielkiego admirała, a to już najlepiej świadczy o umiejętnościach Granta. O losach Octaviana Granta w Imperium, jak i pozostałych 11 wielkich admirałów możecie posłuchać w poświęconym temu filmie na kanale. Ostatnim dowódcą po stronie Republiki będzie kolejna mało rozpoznawalna postać, jednak z wielkim wpływem na sposób prowadzenia bitew kosmicznych. Adar Tallon. Tallon karierę rozpoczął jako pilot myśliwca, a następnie został oficerem marynarki Republiki. Już przed rozpoczęciem wojen klonów Tallon opracował szereg słynnych manewrów myśliwców razem z Janem Dodonną w celu zrewolucjonizowania prowadzenia bitew kosmicznych. W trakcie wojen klonów Tallon szybko stał się bohaterem dzięki swoim dokonaniom na polach bitew. Zasadniczo nie mamy informacji o żadnych porażkach Tallona, a jedynie o dość znaczących zwycięstwach nad Balamak i Rendili. W tej pierwszej bitwie jego zwycięstwo umożliwiło przywrócenie dostępu do Holonetu w sektorze Taldot. W bitwie o Rendili wygrana Republiki zapobiegła dostaniu się ważnych stoczni Rendili Star Drive w ręce separatystów. We wczesnych latach Imperium, podobnie jak Grant, stał się kluczową postacią w walce z niedobitkami separatystów. Dowodem jego błyskotliwości jest również fakt, że Imperium podczas prac nad myśliwcami TIE bazowało na jego taktykach związanych z myśliwcami. Jednak z czasem Tallon zaczął otwarcie krytykować Imperium i ostatecznie zdezerterował do Sojuszu Rebeliantów. Przechodząc do Sojuszu, listę otwiera Garm bel Iblis, szanowany strateg wojskowy, polityk i bohater wojenny. Postać często pomijana, jeśli chodzi o liderów rebelii. Pewnie też z uwagi na to, że opuścił sojusz z poróżnienia z Mon Mothmą.
Jednak po czasie wrócił. Iblis był postrzegany za jednego z najlepszych dowódców wojskowych swojej ery, nie tylko przez swoich sojuszników, ale także wrogów. Bel Iblis podczas prowadzenia bitew wykazywał się niezwykłą pomysłowością i jako jeden z niewielu walczył przeciwko Thrawnowi jak równy z równym. Na autorską taktykę wielkiego admirała odpowiadał swoją własną. Można zaryzykować stwierdzeniem, że to on rozgryzł wszystkie zagrywki Thrawna od strony politycznej. W trakcie wojny z Yuuzhan Vongami to właśnie Bel Iblis wspólnie z Ackbarem opracowali strategię walki z Vongami, która przechyliła szalę wojny po upadku Coruscant na stronę Republiki. Słabością Iblisa było jego ego. Ciężko było wmówić mu, że był w błędzie. Dlatego też często nie dogadywał się z innymi. Wedge Antilles to kolejny legendarny lider Sojuszu Rebeliantów, Nowej Republiki i Sojuszu Galaktycznego z ponad 40-letnim doświadczeniem na froncie. Już od najwcześniejszych dni Sojuszu stał się znaczącą postacią w każdej bitwie, w której brał udział, poczynając od bitwy o Yavin aż po bitwę o Endor. Jednak pokaz prawdziwych umiejętności strategicznych miał miejsce lata po Endorze. Wedge wykazał się ogromną kreatywnością w opracowaniu taktyk z wykorzystaniem myśliwców, które przyczyniły się do zwycięstwa podczas odbicia Coruscant z rąk Imperium czy późniejszym konflikcie zwanym jako Bitwa o Baktę. Jego taktyki z wykorzystaniem myśliwców sprawdzały się w sytuacjach tam, gdzie do wygrania potrzebne były większe okręty. Najsławniejszym zwycięstwem Wedge'a oraz popisem umiejętności taktycznych jest prawdopodobnie bitwa o Typheer. Później Wedge fotel X-Winga zamienił na fotel generała i podczas wojny z Vongami udoskonalił taktyki stosowane przez Sojusz, aby wykorzystać je efektywniej przeciwko Vongom. Admirał Ackbar był najbardziej znanym dowódcą floty rebelii, znany przede wszystkim z wygranej bitwy o Endor. Jednak swoją renomę jako świetnego dowódcy zawdzięcza również swoim późniejszym wysiłkom, kampanie, w których odbijał światy jądra z rąk Imperium. W tych bitwach starł się z wieloma warlordami i wielkimi admirałami i wyszedł z tych pojedynków zwycięsko. W kampaniach tych siły Ackbara pokonały siły Pellaeona i opanowały znaczną część terytorium. To wielkie zwycięstwo w dużym stopniu skłoniło Pellaeona do zawarcia traktatu Pellaeon-Gavrisom, na mocy którego oficjalnie zakończyła się galaktyczna wojna domowa. Podczas wojny z Vongami Ackbar był głównym twórcą strategii prowadzenia walki z najeźdźcą i odnoszenia zwycięstw w większych bitwach, które odwróciły losy całej wojny. Przechodząc do Imperium, tak jak wspomniałem na początku, tutaj bezdyskusyjnie Thrawn znajduje się ponad wszystkimi. Jednak warto przybliżyć postać innego dowódcy, jednego z najbardziej kompetentnych, inteligentnych i skutecznych oficerów w imperialnej armii, Maximiliana Veersa. W przeciwieństwie do większości wysokich rangą oficerów Imperium, Veers nie zdobył swojej pozycji dzięki odpowiednim znajomościom. Tak jak wszyscy, przebrnął przez Imperialną Akademię i ukończył ją z najlepszymi wynikami. Ze względu na wspomniany wcześniej brak znajomości w Imperium, regularnie przydzielano go do trudnych misji i często pomijano w kwestii awansów. Ale Veers robił swoje i odnosił sukcesy. Z czasem nabrał biegłości w dziedzinie imperialnych maszyn kroczących. W miarę rozwoju swojej kariery nie tylko przyczynił się do rozwoju konstrukcji tych maszyn, ale był również uznawany za eksperta w dziedzinie strategii wojskowej z wykorzystaniem maszyn kroczących. Ostatecznie Veers zyskał uznanie Vadera i Thrawna. Cieszył się ogromnym szacunkiem Vadera, którego on również szanował, lecz nie bał się go jak wielu innych w Imperium. Zaowocowało to jego awansem na generała. Doświadczenie i błyskotliwość Veersa w naziemnych działaniach wojennych zostały zauważone przez Imperium. Powierzono mu dowodzenie wszystkimi siłami naziemnymi eskadry śmierci Vadera. Pomimo faktu, że admirał Ozzel całkowicie zepsuł inwazję na Hoth, Veers skutecznie poprowadził siły naziemne, niszcząc generator osłon rebeliantów i zadając im druzgocący cios. Podczas bitwy rebeliancki pilot wleciał swoim myśliwcem w AT-AT Veersa. Generał wyszedł z tego ataku ciężko ranny. Po bitwie o Endor został zdegradowany do stopnia kapitana z powodu jego powiązań z Vaderem. Główną słabością Veersa było jego przywiązanie do AT-AT do tego stopnia, że zignorował wszystkie jego największe wady. Przykładowo przetransferował jednego z pilotów AT-AT do oddziału Sandtrooperów po tym, jak ten wskazał mu wady w konstrukcji maszyny kroczącej. Na tym kończy się nasza lista najlepszych dowódców wojskowych w Star Wars. Dajcie znać w komentarzach, kto waszym zdaniem jest tym najlepszym lub kogo dodalibyście do tej listy. Zachęcam do subskrybowania kanału Moraband oraz sprawdzenie Patronite po więcej materiałów z uniwersum Star Wars. Do usłyszenia i niech moc będzie z wami.